Top zero. Czołem, czołem, panie bracie. Ja jestem Cichy, a to jest Heroes pięć Arena na kanale Top zero. W trybie tym skupiamy się na finałowych bitwach armii, którymi dowodzą doświadczeni bohaterowie. Rozwój ma elementy losowości w postaci wyboru umiejętności bohatera oraz zestawy artefaktów i zaklęć dostępnych w danej grze. By zwyciężyć, należy połączyć te elementy z odpowiednim doborem jednostek i dostosowaniem swojej taktyki na polu bitwy. W trybie, który wybraliśmy, banujemy matchupy, a gra na końcu losuje ten, który rozegramy z dwóch pozostawionych wariantów. My gramy Ingą. Nie wiem, czemu to jest Święty Mikołaj. Zaś Pieciakos gra Zehirem. Natomiast co do planu rozwoju, postanowiłem skupić się na dowodzeniu, licząc na to, że z umiejętnościami takimi jak empatia i wzmocnienie runiczne będę mógł dużo osiągnąć przy częstym używaniu oraz odświeżaniu ceny run. Poza tym wiedziałem, że krasnoludy są najliczniejszą rasą, więc witalność na pewno będzie dobrym pomysłem. Co tu mamy w ogóle? Najwyższa pora zobaczyć, jakie mam zaklęcie. Po uświadomieniu sobie tego błędu i zrozumieniu, że nie będę miał dostępu do wysokopoziomowych zaklęć, straciłem trochę pewności w swój build, więc postanowiłem wybrać zbalansowaną ścieżkę i liczyć, że build do wszystkiego nie okaże się do niczego. Natomiast przy samym wyborze ulepszeń jednostek postanowiłem skłonić się w kierunku tych posiadających wyższą wartość obrony. A tutaj możecie zobaczyć mój finalny ekwipunek, talenty oraz zdolności. I za chwilę zacznie się walka.
Możesz teraz się cofnąć po machinę.
Udało się. I co, teraz tutaj wychodzę?
Po prostu przy- zakończ turę.
Okej. I sprawdzamy twoją teorię. Zakończyłem na śniegu. To nie wygląda na śnieżne ziemię, panie Mordo. Bezczelność.
Prawda?
No. Czekaj, to ci od szczęścia, czy od nieszczęścia?
Mm. A czy to istotne?
Mm. Słuchaj, nie, no nie wiem.
A, Santa Claus. dziesięć, dziesięć, siedemnaście, pięć. Mm, czyli czarodziej.
Ja?
No.
Good to know.
Ała. To tak od razu.
No, na dzień dobry trzeba jechać.
Nie pamiętam, ta twoja chmura się utrzymuje do końca, czy jak?
Mm, nie, też nie pamiętam, czy mam być szczery. I mówię poważnie, że nie pamiętam.
Słuchaj, no ja ci wierzę.
Ale wiem, że na pewno kilka tur trwa, bo ona się ona dość dłu- długo trzyma. Do końca chyba nie, ale kiedyś długo stoi ogólnie.
Hmm. Nie jestem pewien, czy stoi, jak ty padniesz. W sensie, no wiesz, te cyklopy.
Tytan?
No.
Yy, to jest chyba niezależne, wiesz, mi się wydaje.
A.
A może?
Racja, to są tytani.
Nie mam pojęcia. Nie pamiętam, nic ci nie powiem.
Czemu myślałem o cyklopach?
Nie wiem.
Dobra. Co oni tu mają?
Same dobre rzeczy pewnie.
Pewnie tak. Um, spójrzmy, to będzie tak. No, czyli to będzie mocniejsze. Więc I guess na razie możemy...
Czyli tak to wygląda, dobra.
Hmm. Teraz czekaj. Czy to jest trzy na trzy ta chmura? Chyba trzy na trzy. Niech będzie, że przejdę tu sobie.
Nareszcie coś dobrego.
Ej, pa, pa, panie, panie Mordo, proszę mi tu takich rzeczy nie rzucać.
Muszę.
Mm. Mm.
Hmm. Feniks jest za mocny, chyba trzeba się go pozbyć, więc dalej, dalej smoczek gadżeta. A niech będzie, że tak zrobimy. No, ale słuchaj, no, idąc standardową logiką tutaj ja mam sześć smoków, ty masz trzy tytany, także wygrywam.
Mhm.
A, no to faktycznie sporo ci tam strzeliłem falą, bo jak zwykle te animacje się tak odpalają, że nic nie widać później.
Mhm.
Hmm.
Pierwszy raz chyba użyłem tego czaru gniazdo os. Za cholerę nie wiem, jak on działa.
No postawiłeś gniazdo, panie Mordo, no i tyle. No.
No właśnie się zastanawiam, co będzie dalej. On ma zero ataku. I zero obrażeń.
Hmm.
U, własne gniazdo zawaliło. Byłoby blisko.
No to, to, kurde. Szkoda, że go nie zniszczyłeś. Nigdy byś się nie dowiedział, jak działa wtedy.
No. Było niebezpiecznie. To zrobiło?
No tak.
O, nawet zabiło. To ma nawet jakiś zasięg ma. Nieźle. Jak tam?
No. Bawmy się dalej w tych. No tu przejdziemy nimi. Balistą, smoka. No wiesz co.
No czemu nie? A po co on tutaj?
Tak, jak kto miał szczęście, a kto nie?
Nie mam pojęcia.
Yy, dobrze, ja miałem szczęście, ty nie. Wszystko się zgadza.
Mogło tak być.
Ru.
Bezczelność.
Mm. Kto by pomyślał? Dawaj. Brawo.
Jej. Co to jest?
Żywiołak powietrza. A to żywiołak y, ognia.
Nie podobają mi się.
Oj tam, oj tam. O, jakieś czary. Okus pokus czary mary.
O, bój się.
Boję się. No dawaj, dawaj. Santa Clausem.
Czekaj, myślę, ile oni... Hmm. Dobra, jestem kiepski z matmy.
Ło! Zabiłeś go.
No bo mnie wkurzał dziad.
I moje osy mi zabiłeś.
Dobrze.
Hmm. Nie mam czystego strzału. Niedobrze.
Słuchaj, no to możesz zawsze strzelić w ten. Po swoich rakszach, wiesz.
Mhm. Po dupie twojej zaraz strzelę.
Nie, nie wolno tak.
Warto. Ruszasz tym strażnikiem?
Tak.
Brawo.
W sumie nie jestem pewien. Czy, czy oni mają? Nie mają, dobra.
I czemu nie oddaję? A dobra.
No bo nie chcę.
Ona ma, ona ma bez kontrataku, a nie że wieczny kontratak, pomyliły się jednostki.
No tak zrobimy.
U. Mocno.
No i bardzo dobrze. Niech umierają. No i czemu tylko raz zaatakował?
A po co więcej?
A, dobra, odświeżenie run dawało, kurwa, koszt tylko. Zbiło. My bad.
Mm, weszła fala.
No i słuchaj, taki był plan. O.
Szybciej.
Nigdy.
Ta twoja ży ży żywioło, żywiołakowa brama to jakaś taka... Słabsza jest chyba od zwykłej bramy.
Nie wiem czemu.
No a czemu? No tak... Ta demoniczna brama jednak mocniejsza. Nie powiem, te żywi żywiołaki ognia to tam klepią, ale...
Demoniczna?
Ale ruszają się raz na rok.
No to prawda, są strasznie wolne. Chyba pierwszy raz, pierwszy raz w życiu gram chyba pod przywoływanie, więc troszeczkę jeszcze nie wiem, co robię.
Kto tam wygra? Słuchaj, przywołujesz, panie mordo.
Ta, ale... Nie wiedziałem właśnie, jak teraz na przykład działały, dopiero teraz się, dzisiaj się dowiedziałem.
No tak.
Ja Santa Claus ma strasznie długo robić krukę.
Oj, tam nie narzekaj.
Będę.
Nie bądź. O.
Hmm.
Słuchaj, kapłani tam wygrywają z tymi dżinami, także uważaj.
Dobra.
Co? Kolejnego Phoenixa przywołujesz?
Mm, jeszcze nie. Bo nie mogę.
A, czyli limit jeden.
Chyba, znaczy nie chcę ryzykować, że mi zniknie, że tak powiem.
Do it. For science.
A to nie podbije po prostu twojej ilości Feniksów o jeden?
Nie, tu jest napisane, bohater może przywołać tylko jednego Feniksa w danym momencie.
A, to rip.
No.
Co to był za głos z niebios?
Zastanawiam się, czy tak samo jest z innymi.
W ogóle mi wyświetla jeszcze obrażenia, jak zaznaczam jakąś jednostkę do ataku, a widzę, że u Pieciakosa i u Wąsa nie wyświetla ilości obrażeń. U ciebie Cichy wyświetla?
Jak co? Czekaj.
Jak atakujesz jakąś jednostką. Bo tam normalnie tam ile zabije jest rozstrzał, ale mi jeszcze wyświetla dosłownie ile obrażeń zada.
No te.
Czyli tobie też wyświetla, okej, czyli Wąsowi, Pieciakosowi tego nie wyświetla. Cool.
Jak oni to robią?
Pewnie nie mam wgranych modów.
Nie wiem, muszę to wyłączyć jakoś.
Albo nie mam jakichś modów, które wy macie.
To, to było nawet w podstawce, panie mordo.
Nie.
Na nic żadnego nie instalowałem dodatkowego.
Nic do takiej opcji. Szybciej to Santa Clausen.
Cicho tam.
Cały czas robisz to samo, ruch nie ma i tak się zastanawiasz.
No bo muszę przeanalizować, czy może pora nie zmienić zdania.
Patrz, mam już więcej tytanów niż ty smoków, czyli ja wygrywam.
Yy, nie, bo są wskrzeszone, to się nie liczy.
Sam się nie liczysz.
No wiem, nie przypominaj mi.
O, zmartwychwstał.
No widzisz. Szaleństwo.
Tu, tu, tu. Ewakuacja.
No trudno.
Morderstwo. O, jeszcze nie. Więcej szczęścia. I dwa namioty medyka mnie leczą.
Bezczelność.
Prawda? Nawet namiot medyka nie chce z sobą być w drużynie.
Właśnie tak myślałem, że jak y, Cichy zapomniał kupić machin oblężniczych, a ty miałeś pod to talent, właśnie miałem taki ło! Przez jego <laughs> faila będzie taka kontra, no ale jednak.
Mm.
Ale dlatego do ciebie mówię, możesz jeszcze kupić.
Zdążył kupić.
Możesz jeszcze kupić.
Tak, bardzo chciałeś przejąć. <laughs>
Chciałem balistę przejąć, bo mam ekspercką. Tego balista by waliła, biła jeszcze mocniej.
No wiadomo.
Ja ci, ja ci chyba w ogóle zakodował, tak. Czemu mnie balista własna bije?
Słuchaj, namiotu nie zauważyłem.
No wiesz, namiot jest troszeczkę mniej widoczny jednak.
No to jest takie... No namiot, no.
No. Tak myślę, mam pięćdziesiąt procent szans na balistę. Za mało. Ale losy są całkiem spoko.
Próbuję ci wpierdolić. A teraz żygam ci wpierdolić. Bum.
Słuchaj, nie masz szans, mordo. Zapraszam do komentowania, oceniania i subskrybowania. Chcemy dobić tysiąc subów i dalej rozwijać nasz kanał. Jeśli chcecie wesprzeć nas mocniej, to zostańcie wspierającym. Przycisk pod filmem. A tymczasem bywajcie, bywajcie.